Hej, cześć, siemano, witam w kolejnym odcinku z G T A cztery.
I'm still gambling all his money away.
Lecimy, lecimy pograć w rzutki.
I'm afraid that that is what Roman will do with any money he gets. Hopefully Mallory will be able to straighten him out one day.
Mallory a fine daughter and I'm lucky for her, you know. Hopefully he won't gamble her away as well.
Sometimes I think he would put her on the table if he had the chance. He doesn't hold on to much for long. I'm amazed he managed to save enough money to be able to afford the cab depot in the first place.
Seeing, seeing, there's always people around for lend them money to a man, you know, especially if the man have a habit like Roman. Seeing?
Sure.
You think Roman's addicted to gambling? You think him have a real problem? You know, I can't throw him money away to them con man, you know, star. I'm a real idiot, you know.
Maybe his problem. Maybe he just need to get something out of his system. He don't like the cars and the guns as much as you and me do.
Any money I and I get to them, I spend it on sisters or sense me. I don't throw my money away, you know.
Dobra, wysiadamy.
It! I'm buying a gun.
Okej. Oczywiście nie mogę zapomnieć o wyciszeniu dźwięków, bo znając życie będzie tu jakaś muzyka. Tak więc, no cóż. Mówi się trudno. Dobra, no i gramy. W tą grę w sumie mogę zagrać nawet całą, bo jest całkiem spoko. A kre-, te kręgle tak średnio, średnio bardzo mi się podobają, a pojedyncze punkty. A bilard no to tylko w realu, bo w grze to tak jakoś, jakoś mnie to nie przekonało. Aha. Mhm.
Look at those things, like two puppies in a bag.
I tak słychać muzykę.
Stupid and poor.
Trochę lipa.
You're not my type, asshole.
Dobra. Mhm. Podwójnie traktowany. Okej, czyli najpierw trzeba zbić, y, do zera punktów. Okej. Ładnie, ładnie.
You think that'll get me in bed?
Mhm. Serio tak ładnie mi idzie?
Ross, good score, Nico.
<laughs> No nieźle. Ponad sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt nawet trafiłem. O, jasno się zrobiło. Nareszcie.
Bad luck and thing.
Przedobrzyłeś. A, no tak. Nie można przecież więcej rzucić.
Ok. Jeszcze czterdzieści jeden punktów.
Please, don't be a pig.
You can't shoot a gun so good and throw a dart so bad.
O! Przegram to jeszcze. Dobra. Jeszcze sześćdziesiąt jeden punktów.
Cha.
O co w tym chodzi? Kurde. No czterdzieści, spoko. osiemdziesiąt pięć mi jeszcze brakuje. Dobra, może strzelę tu. siedemdziesiąt dwa. dwadzieścia siedem, no dobra. dziesięć punktów mu brakuje, fuck. siedem punktów, ok. cztery. I trójeczkę.
You miss.
trzy, możesz rzucać podwójne pola punktowe. Przedobrzył. Ok. osiemnaście. sześć. No i dobra, weźmy jeden. Dwa punkty. Przedobrzył, dobra. No to jeden.
Not my day.
Mhm. Czy to jest siódemka? Może to jest siódemka? Ha. Dobra, to wygląda na dwójkę.
Ross.
Aha, tylko podwójnie punktowane pola. Dobra, w ten sposób. Spoko.
Ratty.
Nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak za bardzo odczytywać te punkty. Nigdy w rzutki nie grałem tak w takie lepsze.
Hate losing. Sorry, Rasta.
Przegrałeś tę partię. No trudno.
You're unlucky, you know, star. Take me one, Rasta.
Back me, you little bitch.
Hip hop.
Mówi się trudno.
Non-smokers all have fat asses. Sin cojones me
At least my mother does not live in cage in zoo.
Okej, nie wiem, o co chodzi, ale dziwacznie się kolory zmieniły.
Come on, mister, out of the car. It's all you, man. Cool it down. Ah!
Serio? What the fuck?
Noc jest, czy... czy co? Bo aż takich bladych to nigdy nie widziałem.
You need to look where they're going. Hurry!
No, no, no.
What you doing?
Okej, dobra, tego już nie odkręcę niestety auta. Więc musimy wiać. O! Serio? Zginąłem pod kołami. What the fuck? Dobra, chyba mi nie zaliczyło jego misji. No cóż, smutno. No! Zostać rozjechanym w G T A, no chyba tego jeszcze nie było. Okej. Lecimy do Bru, Bru, Bruce'a.
Please make a U-turn where safe. In one hundred yards.
¿Estás loco?
Turn right. Please proceed to highlighted route.
Mhm.
Calculating route. Please make a U-turn where safe.
Pierdzielenie. Jadę gdzie mi się podoba.
In ten yards.
Let me out, you lunatic!
Turn left.
Ludzie krzyczą, ja tam nie patrzę.
two hundred yards.
I go on, my brethren. You been chilling with a little bit of Torres.
She pays good, man. You know her?
Yeah, man, me know Nico. Even bad man scared of that girl there.
Do you think you're a fucking Should I not be doing business with her?
No, man, she's a real good businesswoman, you know, star. Just don't get on her wrong side. See? Later on, me call you.
Okej. Czy lepiej jej nie podpadnąć. Nie podpaść, że tak powiem. Tak byłoby najlepiej. Dobra, mamy Bru-, Bruce'a. Bruce'a Coxali. Zobaczymy, co on tam ode mnie będzie chciał.
Hey, man.
Hey, guys.
Taxi! Hey! Hit me!
What?
Hit me, come on! Ooh!
Niko, you wanna go on a date?
Uh...
Come on, what's wrong with you?
Okay, who is she?
That's the thing, it's a guy.
Fuck you.
No, dude, listen! The cousin of that guy you killed, Lyle Rivas, owes me a lot of money, and the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me killed, that bitch. Hi-ya! Oh.
Brucey, you got to chill. For real.
Yeah, yeah, yeah.
Now listen, N B, this guy isn't hiding, but he's a serious...
He's a serious cockhound.
Oh, so you think of me?
No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob.
So, I'm just doing your profile.
All right, let me see. I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms?
<laughs> Yeah.
You got to be kidding me.
<laughs> I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey.
Oh, shut up!
<laughs>
Now listen, Nicky. I need you. And I will pay heavily for this.
Okay. And Roman, cousin, you're a dick.
Ah! <laughs> Nicky! <laughs> Shit.
Dobra, ruszamy. Znów do kawiarenki internetowej, o Boże, nie lubię tego. Nie lubię tych misji.
Please make a U-turn where safe.
Ale cóż, skoro każą.
four hundred yards. Turn left.
I need to report an M V A.
Oh shit, tylko nie policja.
In one hundred yards. Turn left.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
ten yards.
Oh shit. Misja w kafejce.
All right, man. I'm at the internet cafe. What now?
The website is Love Meet. <laughs> Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay?
Okej, jakiś French Tom. Eee, oh shit. Jak to było? Mitlowe? Kom? Nope, nope, nope. Jak zawsze, nienawidzę tego. Eee... Meatloaf. O, tu się wyświetliło. Eee... Mail? O, jestem. Ha! Preferencje seksualne gay. <laughs> O Boże, co ten, co ten Roman tu zrobił? Dobra.
Z samym sobą? Hmm, why not? Jak on miał coś tam French? French Tom. Dobra. Klik. Gdzie jest? Wychodzimy z tego. I tyle. Aha. Sp- da-, trzeba mu dać czas na sprawdzenie poczty i żeby odpisał. O Jezu. Roman. Słuchaj, zadzwoń czasem do Michelle, dziewczyna cię lubi, a tobie przydało się trochę reakcji, miła dziewczyna masz i no więc skorzystaj i dzwoń. Brucey. Rekord przysiadów dwa tysiące. Hossan. Okej, nie chce mi się tego wszystkiego czytać. Mm. Kupuj leki. W takie strony się raczej nie wchodzi. Okej. Takie auto poszukujesz. Okej, nie ma żadnych maili. No nic. Trzeba będzie poczekać. Aż odpisze nasz przyjaciel, tak go nazwijmy. <laughs> W tym czasie mogę zrobić coś innego w końcu.
Don't try anything stupid, mister. Forgive me, I'm sorry.
Dobra, no w sumie... O kurde. Elizabeta jest strasznie daleko. No nie wiem, może z-, jakiś broń może sobie dokupię. Zobaczymy, w końcu mam trochę kasy. O, Michelle.
Hey, Niko. Mallory tells me you are working with Elizabeth Torres now.
Do you two know each other? Elizabeta seems to have a lot of friends.
That's because she's a dealer, Niko. Junkies like the people who supply them with drugs. You aren't getting involved in that world, are you?
I am trying to avoid it, Michelle. Or maybe I do a few errands for Elizabeta. Nothing serious, though. I am no dealer.
If you need help with anything, Niko, just speak to me. If you want to get something off your chest, I'm a good listener, you know?
I know, Michelle. I really appreciate your concern, but, uh, I can look after myself. I'm a big boy, and I must make my own decisions. See you soon.
Yeah, Niko. See you soon.
Okej, czy mogę to sobie kupić? A, wróć wkrótce. Okej. Okej, mogę? No fuck, dlaczego nie mogę w ogóle jakichś lepszych broni jeszcze kupować?
osiemset pięć naboi. Nie, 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 nie. Nie stać mnie, nie warto. Okej, granatów nie mogę. No, no dobra. To się zawsze przyda. Jaki koszt tego cacka? Dwa i pół tysiąca. Dobra, biorę.
You treat her right, she'll see you through a shitstorm.
Okej, wystarczy. I tak już mam za dużo naboi, więc nie wiem, czy byłby sens.
Stay safe. Stay Second Amendment.
Sorry!
Ups. Dobra. Sprawdźmy teraz y, w kafejce internetowej, czy, czy odpisał tam ten pedał. Oj kurde, kasa z niego poleciała. Trzeba było zbierać. Okej. Skorzystaj. Web. Zero maili. Okej. A w sumie poodpowiadamy na maile. Okej. No i nic. Nic nowego. Chyba że to na tej stronie. Oh yeah. <laughs> Ukryta twarz. No i? Gdzie on jest? Nie, nie odpisał. Goddammit, teraz będę czekał z fabułą, aż jakiś głupi pedał odpisze. Oj, o Jezu, za dużo escape'u. Okej, mam coś zaznaczone na mapce, ale nie wiem co. Czy to jest zwykły znacznik? A może on odpisał? Ha! Zobaczmy, przejedźmy się i przekonajmy.
Ah, just great.
Watch it, fool!
Całkiem spory kawałek.
What a mess!
Okej, broń zakupiona, wszystko kupione.
Can't wait. Hey, I want to
Dobra. Jakby tu się szybko przedostać? Tajnym sposobem.
Whoa! What do you think you're doing?
Okej. No, podniesione było. Nah, never mind. I tak im ucieknę. No, już im uciekłem. To było dość łatwe.
Motherfucker!
Aha, dobra, bo ja wziąłem misję, nawet nie zauważyłem.
You ain't coming up on my ride, are you?
Misję z autem.
Shit.
Misja Bruce'ego, odzyskaj auto. No spoko. Całkiem niezłe.
You fool!
You have people behind you!
Dobra, trochę to czasu <laughs> zajmie znów jechać na drugi koniec. No ale cóż. Czego to się nie robi? Dla kasy. A to jest szybkie auto, więc raczej nie powinno być. Aha, im bardziej uszkodzony, tym mniej pieniędzy. No dobra, postaram się go nie uszkodzić. Aha, pay and spray, naprawić te sprawy, okej. Nie jest uszkodzony prawie w ogóle, więc nie wiem, o co chodzi. Serio, policja?
Czy ja jadę w dobrym kierunku? Niech przestaną mnie ścigać, to się dowiem. No. Prawie, prawie w dobrym kierunku jechałem. Domyślam się, że jak oddam ten samochód, to będzie checkpoint, tak jakby, i gra się automatycznie zapisze. Bo w tej części miasta nie mam, nie mam mieszkania, więc... Więc jakby się gra nie zapisała, musiałbym jechać do save'u. Spory kawałek, naprawdę spory. Ciekawe, ile w ogóle za niego dostanę. Jak dostanę jakieś sto dwieście dolarów, to będzie lipa. Fajnie było dostać za niego naprawdę kupę forsy. Okej. No ile? tysiąc dziewięćdziesiąt. No spoko, nie jest źle.
I got my hands on that Sabre G T. It's in the lockup now.
Nice!
Sure, Brucey. Tell me if there's something else you need.
No okej. Dobra, słuchajcie, w tym miejscu sobie zakończymy. Nie wiem, gdzie mnie przeniesie, najprawdopodobniej do mieszkania. Albo gdzieś tutaj w pobliżu, więc następny odcinek zaczynamy od razu z misją dla Elizabety, albo pójdziemy do kafejki internetowej i zobaczymy, czy tamten odpisał. Tak więc mam nadzieję, że się wam odcinek podobał. Nie zapomnijcie strzelić suba i walnąć lajka. To wszystko, trzymajcie się i cześć!